Salam. Zaczynamy już 17. dzień naszej wycieczki, wyjazdu z Polski do Maroka. Budzimy się pod palmami, tutaj też zjadamy śniadanie i ruszamy w dalszą drogę. Kierujemy się na północ. A dokładnie udajemy się w stronę kanionu rzeki Ziz. I tutaj o tyle jest to dla nas, powiedzmy, w jakiś sposób interesujące, że o kanionie Todra czy Dades jest dosyć dużo informacji, że to są bardzo ciekawe i atrakcyjne miejsca. Natomiast tak naprawdę nigdzie nie natknęliśmy się na temat informacji o kanionie rzeki Ziz. I to jest o tyle zaskakujące, że ten kanion jest fascynujący. O ile Todra i Dades mają takie swoje punkty kulminacyjne, bardzo atrakcyjne widokowo, to Ziz przez te kilkadziesiąt kilometrów tak naprawdę cały czas towarzyszą nam tutaj piękne widoki. Także kanion rzeki Ziz naprawdę jest miejscem bardzo atrakcyjnym, bardzo fajnym, wartym zdecydowanie zobaczenia. Tutaj także po drodze odwiedzamy jeden z ksarów. Jest taka swoista, powiedzmy, oaza pośród takiego terenu jeszcze mocno pustynnego. Zatrzymujemy się tutaj na oczywiście tradycyjną marokańską herbatę i oprócz tego, że zwiedzamy tutaj sam ten obiekt i okolice, to pierwszy raz w Maroku trafiliśmy na cmentarz. I to tyle jest zaskakujące, no, że w sumie wcześniej się nie zastanawialiśmy, ale na tym pustynnym terenie ludzie też muszą gdzieś być chowani, więc powiedzmy taka dodatkowa ciekawostka, która nam się tutaj pojawiła. Jadąc dalej na południe, tak naprawdę pustynia powoli zaczyna zostawać za nami. To znaczy ten teren taki suchy, pustynny cały czas nam towarzyszy, ale w końcu po kilku dniach takiego, powiedzmy, typowo pustynnego krajobrazu, w końcu zaczynają pojawiać się jakieś drzewa. Tak jak powiedzmy na terenach pustynnych, tam przede wszystkim jeżeli chodzi o zwierzęta, które gdzieś tam widywaliśmy, były to wielbłądy, tak tutaj już nawet pojawiają się jakieś owce, gdzieś są wypasane, wyprowadzane. Także po raz kolejny podkreślam właśnie to takie charakterystyczne doznanie, jeżeli chodzi o Maroko, że na odcinku 50 a już 100 kilometrów krajobrazy zmieniają się tutaj diametralnie. My tutaj w ciągu tego, powiedzmy, jednego dnia, kierując się na północ, ten krajobraz zmienia nam się cały czas, więc nawet z perspektywy jazdy autem naprawdę doceniamy to, jak wygląda to Maroko. A dodatkowo kierujemy się w obszar już taki mocniej zalesiony, gdzie występują makaki, gdzie występują naturalnie dziko żyjące małpy właśnie tutaj w Maroko.
Nigdy tego nie dogram, tym razem padła bateria. Ale dobra, teraz jest szansa, że w końcu ukończę to, co chciałem powiedzieć. Mówiłem o makakach, a mianowicie tutaj w tej okolicy jest ich bardzo dużo i o ile wjechaliśmy na taką leśną drogę wyasfaltowaną i normalnie dostępną, nie kręciliśmy się gdzieś tam po lesie jakoś po terenie zabronionym, no to w kilku miejscach natknęliśmy się właśnie na te małpki wolno sobie żyjące i było tam powiedzmy kilkanaście sztuk. Z tego co wyczytaliśmy, żyją one właśnie w takich stadach po kilkadziesiąt sztuk na obszarze około 1,5 kilometra kwadratowego. Więc powiedzmy te, przy których my się zatrzymaliśmy, żyły sobie tak powiedzmy względnie dziko, bo byliśmy powiedzmy jakoś tam w lesie. Natomiast później wróciliśmy na główną naszą drogę i przy tej głównej drodze jeszcze dwa razy w dwóch różnych miejscach natknęliśmy się na te małpki, które po prostu gdzieś sobie tam faktycznie żyją. To jeżeli chodzi o małpy, no bo dla nas jest to jednak ciekawostka, bo powiedzmy w Europie, na kontynencie mamy tylko jedno miejsce, gdzie naturalnie występują małpy, jest to Gibraltar, który zresztą mamy stosunkowo niedaleko i który odwiedzaliśmy w 2020 roku i tam faktycznie też natknęliśmy się na te makaki. <clears throat> Natomiast na koniec już niedaleko właśnie tych terenów, gdzie występują małpy, zjechaliśmy sobie na boczną drogę i znaleźliśmy sobie miejsce na nocleg. Teraz rano, już jestem w stanie śmiało ocenić ten nocleg, uważam go za jeden z najlepszych. Z tego względu, że no jakby wieczorem się położyliśmy spać, tak wstaliśmy rano, nic nas nie niepokoiło, a o ile na poprzednim obozowisku wiał wiatr i dodatkowo jeszcze przychodzili lokalni mieszkańcy, żeby w jakiś sposób coś nam próbować sprzedać, a jeżeli nawet nie sprzedaż, to po prostu usiąść niedaleko naszego obozowiska i cały czas nas obserwować, co nie było w jakiś sposób komfortowe. Tak tutaj jesteśmy na totalnym odludziu od wczorajszego wieczora do dzisiejszego rana nie widzieliśmy zupełnie nikogo. Więc miejsce bardzo dobre. No i dodatkowo dla mnie, jako osoby rozwijającej i zwijającej namiot, taki to określę mokry sen śledziarza, czyli osoby, które wbija śledzie. W końcu po kilku dniach spędzonych w Maroku na piaszczystych, kamienistych, skalistych, twardym podłożu, w końcu trafiliśmy na obszar, gdzie jest dosyć miękko, gdzie jest fajna gleba idealna do wbijania śledzi, więc w końcu można było spokojnie pobijać śledzie komfortowo, że tak powiem, bez naciągania tego namiotu w jakiś specjalny sposób, dziwny, gdzieś asekurując się jakimiś kamieniami. Tak teraz jest to naprawdę super zrobione i dla mnie to jest idealne miejsce właśnie pod komfort rozbijania namiotu.
Tymczasem zwijamy się powoli. Za chwilę będę zwijał namiot i jedziemy, kierujemy się dalej na północ. Omijamy Fez i jedziemy w miejsce, gdzie mamy to zaznaczone jako, powiedzmy, atrakcję starożytnego Rzymu. Zobaczymy, jak to faktycznie będzie wyglądało i co czeka nas kolejnego dnia. Mamy jeszcze 2-3 dni w Maroko, więc kierujemy się cały czas na północ i cały czas odkrywamy ten kraj, bo tak naprawdę na odcinku 100 km on się zmienia, potrafi się zmienić naprawdę bardzo diametralnie i bardzo nam się to podoba, bo to zróżnicowanie jest naprawdę fantastyczne. Do zobaczenia, do usłyszenia.